Mano widzowie, dzisiaj będę otwierać drzwi. Znaczy nie będę otwierać, ale będę zgadywać, co może być za drzwiami. Dobra, zacznijmy otwierać. Wiem, że niektóre są otwarte, więc sorka. Dobra, w pierwszych drzwiach, które pewnie dzisiaj otworzymy, albo jutro, podejrzewam, że drapanie. Może być ten skin. W drugim jest hiperek, więc w trzecim. Trzecim. Tak na serio nie mam pomysłu. Może Ultrabox. Tutaj będzie skin do Kenji. Tutaj do Lumi. Tutaj będzie Morty zablokowany. A szóstka? Czemu tutaj w ogóle Spike? O tu. Ósmym. Jest Shade tutaj pokazany. Tu. Tutaj. Może jakiś skin do Shade'a? W dziewiątym. Tutaj w dziesiątym będzie dziesięć star dropów. W dziewiątym nie mam pojęcia. W jedenastym, na którym zagłosowałem, będzie rolką, rolki sushi. W dwunastce będzie... Czemu tutaj jest też box? Yy, dobra, tutaj też nie mam pojęcia. W szesnastce, w szesnastce będzie dużo monet. W siedemnastce będzie losowy star drop. W dziewiętnastym będzie gemy, a w, w dwudziestym będzie mało gemów. No do widzenia, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem.